Jakiej rośliny nie może zabraknąć w przydomowym ogrodzie albo w małym gospodarstwie? Dzisiaj po 10 latach prób i eksperymentów wyłaniam zwycięzcę. Borówka amerykańska jest moim numerem 1 i gdybym miał od nowa tworzyć siedlisko albo niewielki przydomowy ogród, na pewno byłaby jedną z pierwszych roślin, którą bym posadził. Dzisiaj pokażę Ci moje borówki i opowiem o zasadach uprawy, dzięki którym będziesz się cieszyć pięknymi i smacznymi owocami. Zapraszam! Przez 10 lat uprawy borówka amerykańska mnie nigdy nie zawiodła. Zawsze pięknie rodzi, zawsze zapewnia pyszne owoce i tak naprawdę nie ma z nią wiele problemów, jeśli chodzi o uprawę. Jest łatwą rośliną. Owoce są niezwykle łatwe w zbieraniu. Jest to duża przyjemność takie wielkie jagódki zrywać. Borówki amerykańskie nie owocują jednocześnie, to owocowanie jest rozłożone w czasie, co jest przeszkodą dla towarowych upraw, ale dużą zaletą dla przydomowych upraw. Po prostu przez wiele, wiele miesięcy, no w naszym przypadku jest to gdzieś od lipca przez sierpień, wrzesień, nawet myślę, że jeszcze w październiku zjadamy końcówki borówek, więc cały czas na krzaczku znajdują się dojrzałe owoce. Można je oczywiście zjadać od razu świeże, są najlepsze. Można z nich zrobić kompot, można je zamrozić, dodać do ciasta, więc również te możliwości przechowywania są różnorodne. Oczywiście bardzo lubię również inne owoce, jak maliny, truskawki czy jagody kamczackie, ale z mojego doświadczenia taki współczynnik pracy włożonej do efektów w przypadku borówki amerykańskiej jest najwyższy. Szczególnie jeśli porównamy ją z jagodą kamczacką, ona jest fajna, bo wcześniej daje owoce. Przykładowo w tej chwili, gdy nagrywam ten materiał, 5 czerwca, w naszych górskich warunkach surowych, gdzie temperatura jest o 5 stopni niższa niż w większości Polski, no to te jagody kamczackie właśnie w tej chwili owocują, mniej więcej podobnie jak truskawki, więc są wcześniejszymi owocami, można już się cieszyć, można już coś zjadać, no ale ilość jagód kamczackich w porównaniu z borówką amerykańską to są jakby dwie osobne kategorie. Mamy tutaj garść jagódek kamczackich na krzaku w porównaniu z po prostu uginającymi się gałęziami obsypanymi tysiącami jagód, które bardzo łatwo się zbiera i są przepyszne.
Warto przyłożyć się do posadzenia borówki amerykańskiej. Warto włożyć tutaj więcej wysiłku, bo to będzie procentowało przez długie lata. Metoda, którą ja zastosowałem, to na odcinku długości około 6 metrów, na którym posadziłem 10 borówek amerykańskich, czyli mniej więcej co 60 cm. Na tym 6-metrowym odcinku wykopałem rów sztychówką ręcznie, rów o głębokości 50 cm i 50 cm szerokości. W miejscu, gdzie sadziłem borówki amerykańskie, ta gleba, taka żyzna, bogata i żywa, to była gdzieś grubość około 10-15 cm, także zaraz później głębiej aż do 50 cm. To była już w zasadzie sama glina i kamienie, więc tworząc taką rynnę 50 na 50 na 6 metrów, tak naprawdę stworzyłem pojemnik, który następnie został wypełniony torfem, kwaśnym torfem, bo borówki amerykańskie bardzo lubią kwaśną ziemię, kwaśne podłoże. No i ten torf, oprócz tego, że jest kwaśny, to jeszcze jest odpowiednio przepuszczalny, więc mam taką bardzo szeroką, długą i głęboką gąbkę z kwaśnego podłoża. Wtedy, kiedy tworzyłem tę pierwszą grządkę, jeszcze nie miałem takiej wiedzy, świadomości, dbałości o to, że niekoniecznie warto ściągać z Litwy czy z innych krajów torf i przywozić do naszego ogrodu. Także kolejne już uprawy borówki amerykańskiej zrobiłem na własnym podłożu, stworzonym z trocin, ze zrębek, zakwaszonym. No ale te pierwsze zrobiłem tak jak powiedziałem, zasypując torfem. Tego torfu było dużo, bo ten rów pół na pół metra na 6 metrów to jest razem 1,5 metra sześciennego. Więc biorąc pod uwagę, że mam tam 10 krzewów borówki amerykańskiej, jest około 150 litrów torfu na jedną borówkę amerykańską i myślę, że to jest bardzo dużo. Zaleca się, żeby nie było mniej niż 40 litrów, więc mam tutaj znacznie, znacznie więcej. I widać to po plonach, widać to po zdrowiu tych roślin. Przez 10 lat naprawdę świetnie, świetnie sobie radzą w tym miejscu. Ok, mamy więc podłoże starannie przygotowane. Drugą ważną rzeczą i decyzją to jest wybór sadzonek. Polecam, żeby skontaktować się bezpośrednio z producentem sadzonek, tak żeby były one wysokiej jakości. On też doradzi, jaką odmianę warto zastosować. Kupując sadzonki w takich miejscach, warto również wyciągnąć sadzonkę z doniczki i przyjrzeć się przede wszystkim, jak bardzo rozbudowana jest bryła korzeniowa, bo to jest dla nas najważniejsze. Ta górna część niekoniecznie musi być jakaś wielka i silna, choć oczywiście jak silny jest korzeń, to i góra jest silna. Natomiast ważniejsze jest dla nas, żeby ten korzeń był bardzo mocno rozwinięty, bo nawet jak będziemy przycinać borówkę, to ona z tego silnego korzenia dużo łatwiej będzie nam się rozwijała.
Dobre, kwaśne, przepuszczalne podłoże, dobra sadzonka, no i dobre stanowisko, jak wiele owoców, czy większość. Borówka amerykańska lubi dużo słońca, więc u mnie jest w takim miejscu, gdzie w zasadzie od wczesnego rana do wieczora cały czas padają promienie słoneczne na tę borówkę. Coroczna pielęgnacja borówki jest bardzo prosta. Oczywiście można to robić na wiele sposobów. Jeśli jesteś tutaj dłużej na moim kanale, to pewnie zauważyłaś czy zauważyłeś, że moja metoda uprawy to raczej taka uprawa leniwa. Zależy mi na szukaniu takich metod, które wymagają jak najmniej zaangażowania, które dają jak najwięcej wolnego czasu. Lubię czasami sobie pogrzebać przez wiele godzin, ale chcę, żeby to była przyjemność i możliwość, a nie przymus. Także te zasady pielęgnacji, które Ci tutaj pokażę, to są właśnie takie zasady leniwe. Pierwsza leniwa zasada jest taka, że praktycznie nie podlewam w ogóle borówek amerykańskich w sezonie. Chyba że będą jakieś bardzo suche okresy, przez długi czas po prostu wszystko już przesuszone jest, no to wtedy chyba bardziej tak <laughs> ze strachu niż z konieczności trochę podlewam. Ale przez to, że borówka rośnie w takim rowie 50 na 50 wypełnionym przepuszczalną materią, taką jak torf, na górze jest to przysypywane co roku, o czym zaraz powiem, zrębkami czy trocinami. Jest to naprawdę świetna gąbka i jeśli się rękę zanurzy tam na głębokość, myślę, 20 cm, to zawsze, zawsze jest wilgoć. Więc ta metoda powoduje, że nasza borówka zawsze ma dostęp do wody. Druga leniwa praktyka to nawożenie. Borówki amerykańskie nawożę raz w roku, końcem zimy czy wczesną wiosną. Kiedyś posypywałem po prostu z wierzchu warstwą obornika lub takiego już przekompostowanego kurzyńca, ale stwierdziłem, że może to przyciągać szkodniki, gryzonie, więc teraz podlewam borówki amerykańskie gnojówką właśnie z materiału zwierzęcego, jest to przeważnie gnojówka z kurzyńca. Kolejny zabieg pielęgnacyjny, który robię i to robię raz w roku, to jest plewienie, odchwaszczanie borówek i po tym wyplewieniu przysypuję warstwą materii organicznej, takiej, która będzie tworzyć zakwaszanie. Jest to albo kilkucentymetrowa warstwa trocin, takich bardzo miałkich, drobnych, nie wiórów, tylko trocin, albo jest to gruba warstwa zrębek. Jeśli zrębki zaaplikujemy właśnie w grubszej warstwie, to ich rozkład następuje w beztlenowych warunkach czy mniejszym dostępie do tlenu i to powoduje większe zakwaszenie. Także raz w roku usuwam chwasty, zasypuję to zrębkami. Te zrębki, nowa warstwa Oprócz tego, że dadzą zakwaszenie, oprócz tego, że będą pilnowały, by chwasty wolniej przerastały, no to jeszcze mają po prostu funkcję nawozu. Powolutku się rozkładają, powolutku butwieją i dodają materii organicznej do naszych borówek. I na koniec zostaje cięcie. Na początku nie ciąłem moich borówek amerykańskich, ale to jest zła praktyka. Chciałem zobaczyć, jak rosną takie dzikusy, no i one wtedy zaczynają owocować tylko na górze korony. Jeśli tak będziemy je prowadzić, to będzie mieć owoce tylko w ograniczonym miejscu, więc cięcie jest istotne. Robię je w tej chwili raz w roku, w zimie, kiedy jest po prostu łatwy dostęp, nie ma jeszcze śniegu, ale już wegetacja jest zatrzymana. Po pierwsze, co jakiś czas wycinam takie stare pędy, duże, tak żeby odmłodzić, czyli jeżeli mój krzew borówki ma na przykład 5 czy 4 pędy główne, to co jakiś czas jeden usuwam, by z tego miejsca zaczęły wyrastać młode. Usuwam wszystko, co jest poniszczone, pędy poniszczone, no i mocno przerzedzam, tak żeby po prostu było więcej światła, było więcej wentylacji i żeby była możliwość tworzenia się nowych pędów, bo borówka amerykańska owocuje na właśnie takich młodych pędach. Ważne jest zachowanie odpowiedniej proporcji różnego rodzaju pędów, także pilnujmy, by nasze krzewy, dotyczy to w zasadzie większości krzewów i owoców, drzew owocowych, by na naszych roślinach były pędy jednoroczne, dwuletnie, trzyletnie, wieloletnie. W ten sposób nasza roślina jest zrównoważona i ładnie rodzi. Moje metody z pewnością nie są doskonałe, z pewnością nie są profesjonalne, ale tak jak wspominałem, chodzi o to, by zapewnić wystarczającą opiekę tym roślinom, by pięknie plonowały, by naprawdę dodawały. Myślę, że na jednym krzewie jest grubo ponad 1000 jagód, więc jest to naprawdę mnóstwo jedzenia. Wolę poświęcić mniej czasu, a dosadzić na przykład jedną czy dwie dodatkowe borówki, niż skupiać się na maksymalizacji plonów, bo po prostu nie mam na to czasu. Jeśli chodzi o właściwości zdrowotne borówki amerykańskiej, nie chciałbym się tutaj za bardzo wymądrzać, nie jestem specjalistą w tym zakresie i ogólnie staram się stosować taką zasadę w życiu, że jeżeli dany owoc, dana roślina mi bardzo smakuje, jeśli mój organizm chce po prostu jeść i wraca cały czas do danego owocu czy warzywa, to znaczy, że jest to mi potrzebne i nie bardzo ja osobiście potrzebuję tutaj dużego takiego podbudowania intelektualnego, że są antyoksydanty i różne inne substancje. Po prostu mój organizm wie, że tam jest to, co on potrzebuje. Czasami wydaje mi się, że troszeczkę za bardzo intelektualnie podchodzimy do jedzenia. Ma to taką również negatywną stronę, bo Właśnie pokategoryzujemy sobie jedzenie, tutaj są takie substancje, tutaj inne. Nie zauważamy, że jest oczywiście tysiące, jeśli nie miliony innego rodzaju połączeń substancji, związków, które są nam potrzebne, które są nam potrzebne w różnej porze roku, w różnej porze dnia, w różnym cyklu naszego zdrowia. Czasami jesteśmy osłabieni, czasami jesteśmy wzmocnieni, więc cały czas staram się słuchać mojego organizmu, tak by po prostu wiedzieć, co organizm chciałby w tej chwili zjeść. By to działało, to warto zapewnić dwie zasady. Po pierwsze, organizm musi być w miarę czysty, więc co jakiś czas możemy przechodzić takie oczyszczenie przez post. Możemy również po prostu dobrze się odżywiać, tak żeby cały czas organizm był czysty. I druga ważna zasada to jest moim zdaniem podawanie pożywienia organizmowi w takiej formie wyizolowanej, tak żeby wiedział on, że to jest borówka amerykańska, sama borówka, a nie na przykład jogurt borówkowy. I w ten sposób, kiedy dostarczymy organizmowi, nauczymy go, tak reagujesz na borówkę, tak reagujesz na marchewkę, tak reagujesz na porzeczki, to organizm będzie wiedział i sam nas będzie ciągnął do odpowiednich roślin, do odpowiednich upraw. Ja mam wielkie zaufanie do mojego organizmu, do mojego ciała. Nie potrzebuję badań naukowych, by wiedzieć, że te borówki amerykańskie służą mi, a patrząc po innych członkach rodziny, również po dzieciach, no to również one są bardzo zadowolone i chętnie tutaj wypasają się na tych krzewach. Jestem wielkim szczęśliwcem, bo na naszej działce poza uprawianą przeze mnie borówką amerykańską rosną po prostu dzikie leśne borówki. I nie robiąc nic mogę po prostu zbierać pyszne owoce. One oczywiście są wspaniałe, mają inny smak, na pewno mają inne właściwości. Korzystam z nich obficie. Natomiast borówki amerykańskie przez to, że są tak dużymi jagodami, tak dużymi owocami, są bardzo łatwe w zbiorze. Po pierwsze nie brudzimy się, po drugie miseczkę nazbieramy dosłownie w minutę. No a jednak te leśne borówki wymagają większej cierpliwości, większego czasu. Także nie mówię oczywiście, że są gorsze. Akurat w tym roku będzie bardzo słaby rok, wszystkie kwiaty przemarzły, na pojedynczych krzewach są owoce, no ale zeszły rok i poprzednie były mega obfite. Zbieraliśmy tutaj kilogramy owoców, nie tylko my, jak również turyści, którzy przechodzili, więc takie naturalne uprawy są wspaniałe, bo nic nie robimy. Wystarczy, że po prostu nie zniszczymy danego terenu, a będzie nam cały czas dostarczał pyszne jedzenie. Im dłużej prowadzę małe przydomowe gospodarstwo, tym bardziej doceniam rośliny wieloletnie, drzewa i krzewy.
Każda godzina pracy włożona w pielęgnowanie, opiekę nad tą rośliną przynosi owoce i to dosłownie przez wiele, wiele lat. Borówka amerykańska jest plenna, niezawodna, smaczna i przede wszystkim łatwa w uprawie. A jeśli chodzi o rośliny jednoroczne, warto skupić się na tych dziko rosnących na chwastach. Z wielu z nich można przyrządzić pyszny posiłek, a niech natura się zajmuje sianiem i pielęgnowaniem naszych upraw. Jeśli mowa o dzikich roślinach, polecam Ci dziką kaszę quinoa, czyli nasiona komosy białej pospolitej lebiody. Tutaj filmik o tym, jak zebrać i przygotować ten pyszny posiłek.